Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, sława Jezusu Chrystu. Wітаємо всіх дуже сердечно на службі Божій. Цю мшу святу будемо відправляти за душі померлих Станіслава, Емілії, Віцентини і Станіслави. Це мша свята замовили люди з Лісоводів, де ми були хворих, то просимо теж для них, щоб вони жили в Божій благодаті і в опіці Матінки Божої. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami.
Z duchem Twoim.
Przeprosimy Pana Boga za nasze grzechy, byśmy godnie sprawowali tę najświętszą ofiarę. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiluje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen.
Panie, zmiluj się nad nami.
Panie, zmiluj się nad nami.
Chryste, zmiluj się nad nami.
Chryste, zmiluj się nad nami.
Panie, zmiluj się nad nami.
Panie, zmiluj się nad nami.
Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, daj nam tak sprawować misteria męki Pańskie, abyśmy mogli otrzymać Twoje przebaczenie. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Amen.
Czytanie z księgi proroka Izajasza. Posłuchajcie mnie, wyspy, ludy najdalsze, uważajcie. Powołał mnie Pan już w łonie mej matki, od jej wnętrzności wspomniał moje imię. Ostrym mieczem uczynił me usta, w cieniu swej ręki mnie ukrył. Uczynił ze mnie strzałę zaostrzoną, utaił mnie w swoim kołczanie i rzekł mi: Ty jesteś sługą moim, Izraelu, w Tobie się rozsławię. Ja zaś mówiłem, próżno się trudziłem, na darmo i na nic, zużyłem me siły. Lecz Twoje prawo jest u Pana i moja nagroda u Boga mego. Sławiłem się w oczach Pana, Bóg mój stał się moją siłą. A teraz przemówił Pan, który mnie ukształtował od urodzenia na swego sługę, bym nawrócił do niego Jakuba i zgromadził mu Izraela. A mówił, to zbyt mało, iż jesteś mi sługą dla podźwignięcia pokoleń Jakuba i sprowadzenia ocalałych z Izraela. Ustanowię cię światłością dla pogan, aby moje zbawienie dotarło aż do krańców ziemi. Oto słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Nie będę dzięki.
Będę wysławiał Twoją sprawiedliwość.
Będę wysławiał Twoją sprawiedliwość.
Tobie, Panie, ucieczka moja, niech wstydu nie zaznam na wieki. Wyzwól mnie i uratuj w Twej sprawiedliwości. Nakłoń ku mnie swoje ucho i ześlij ocalenie. Bądź dla mnie skałą schronienia i zamkiem warownym, aby mnie ocalić, bo Ty jesteś moją opoką i twierdzą. Boże mój, wyrwij mnie z rąk niegodziwca.
Będę wysławiał Twoją
Wysłanie Twoją sprawiedliwość.
Będę,
sprawiedliwość.
bo Ty, mój Boże, jesteś moją nadzieją. Panie, Tobie ufam od młodości. Ty byłeś moją podporą od dnia narodzin, od łona matki moim opiekunem.
Będę wychwalał Twoją sprawiedliwość.
Nie wychwalaj Twoją sprawiedliwość.
Moje usta będą głosiły Twoją sprawiedliwość i przez cały dzień Twą pomoc, bo nawet nie znam jej miary. Boże, Ty mnie uczyniłeś od mojej młodości i od tej chwili głoszę Twoje cuda.
Będę wysławiał
Będę wychwalał Twoją sprawiedliwość.
Chwała Tobie, Królu.
Chwała Tobie, Królu wieków.
Witaj, nasz Królu, posłuszny woli Ojca. Jak cichego baranka na zabicie zaprowadzono Cię na ukrzyżowanie.
Chwała Tobie, Królu wieków. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Świętej Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
W czasie wieczerzy z uczniami Jezus wzruszył się do głębi i tak oświadczył. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeden z was mnie wyda. Spoglądali uczniowie jeden na drugiego, niepewni o kim mówi. Jeden z jego uczniów, ten, którego Jezus miłował, spoczywał na piersi Jego. Jemu to dał znak Szymon Piotr i rzekł do niego: Kto to jest? O kim mówi? Ten, oparłszy się zaraz na piersi Jezusa, rzekł do niego: Panie, któż to jest? Jezus odparł: To ten, dla którego umoczę kawałek chleba i podam mu. Umoczywszy więc kawałek chleba, wziął i podał Judaszowi, synowi Szymona Iskarioty. A po spożyciu kawałka chleba wstąpił w niego szatan. Jezus zaś rzekł do niego: Co masz czynić, czyń prędzej. Nikt jednak z biesiadników nie rozumiał, dlaczego mu to powiedział, ponieważ Judasz miał pieczę nad trzosem. Niektórzy sądzili, że Jezus powiedział do niego: zakup, czego nam potrzeba na święto, albo żeby dał coś ubogim. On więc po spożyciu kawałka chleba zaraz wyszedł, a była noc. Po jego wyjściu rzekł Jezus: Syn Człowieczy został teraz otoczony chwałą, a w nim Bóg został chwałą otoczony. Jeżeli Bóg został w nim otoczony chwałą, to i Bóg go otoczy chwałą w sobie samym. I to zaraz go chwałą otoczy. Dzieci, jeszcze krótko jestem z wami. Będziecie mnie szukać, ale jak to Żydom powiedziałem, tak i teraz mówię wam, dokąd ja idę, wy pójść nie możecie. Rzekł do niego Szymon Piotr: Panie, dokąd idziesz? Odpowiedział mu Jezus: Dokąd ja idę, ty teraz za mną pójść nie możesz, ale później pójdziesz. Powiedział mu Piotr: Panie, dlaczego teraz nie mogę pójść za tobą?
Życie moje oddam za ciebie. Odpowiedział Jezus: życie moje swoje oddasz za mnie? Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, kogut nie zapieje, aż ty trzy razy się mnie wyprzesz. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. Módlmy się w naszych intencjach.
Pomódlimy się za nas wszystkich, że tych zgromadzonych na mszy świętych, i Pan Bóg nam daje zdrowia, błogosławieństwa i Ducha Świętego. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Pomodlimy się za, za ich rodziny i za nasze rodziny, żeby Pan Bóg nas błogosławił w każdej minucie i Matka Boska utrzymywała Duchem Świętym. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Pomodlimy się za dusze zmarłych, żeby Pan Bóg nas, za wszystkich duszy zmarłych, ich i naszych, żeby Pan Bóg przyjął ich do Królestwa Niebieskiego. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Pomodlimy się za słabych kapłanów, za Jana, za Marcina, żeby Pan Bóg ich uzdrowił i oni powrócili się do swojej parafii. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Pomodlimy się za kapłanów polskich i ukraińskich, za wszystkich duszpasterskich, żeby Pan Bóg im dopomógł w kaplańskiej pracy. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Pomodlimy się za, za nas, za ojca Lawrencja, żeby Pan Bóg im dał zdrowia, siły, błogosławieństwa i żeby Pan Bóg im dopomógł w tej kaplańskiej pracy. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Pomodlimy się za chorych ludzi, jakie leżą w szpitalu, w bolnicach, żeby Pan Bóg ich uzdrowił, żeby oni powrócili się do domu na pociechy swojej rodziny. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za...
Pomódlmy się za Anitę, moją znajomą, która jest w szpitalu ciężko chora. Ciebie prosimy.
Nas, Panie.
Wysłuchaj nas, Panie.
Pomódlmy się za ludzi konających. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie. Pomodlimy się za duszy zmarłych Drożkowskich, żeby Pan Bóg ich przyjął do Królestwa Niebieskiego. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Pomodlimy się za wszystkie rodziny Drożkowskich, żeby Pan Bóg im dał zdrowia, błogosławieństwo i Matka Boska niech ich ochrania swoim Duchem Świętym. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się w tych intencjach, które nas prosili o modlitwę, Boże błogosławieństwo, potrzebne łaski dla ludzi, którzy zamówili mszę świętą, a zwłaszcza za zmarłych Stanisława, Emilię, Wicentyny i Stanisławy. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Wysłuchaj, Boże, nasze ufne prośby, modlitwy, które z wiarą i miłością zanosimy do Ciebie przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Amen. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy chleb, który jest owocem ziemi i pracy rąk ludzkich. Tobie go przenosimy, by stał się dla nas chlebem życia.
Błogosławiony jesteś Bożym teraz i na wieki.
Przez to misterium wody i wina daj nam, Boże, udział w bóstwie Chrystusa, który przyjął nasze człowieczeństwo. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy wino, <clears throat> które jest owocem winnego krzewu i pracy rąk ludzkich. Tobie je przenosimy, by stało się dla nas napojem duchowym.
Błogosławiony jesteś Bożym teraz i na wieki.
Przyjm nas, Panie, stojących przed Tobą, duchu pokory, sercem skruszonym. Niech nasza ofiara tak się dokona przed Tobą, Panie Boże, aby się Tobie podobała. Obmyj mnie, Panie, z mojej winy i oczyść mnie z grzechu mojego. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich, na cześć i chwałę Twojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego.
Panie nasz Boże, przyjmij łaskawie ofiary Twoich wiernych i doprowadź ich do pełni zbawienia, którego zadatek otrzymują w świętych darach. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
W górę serca.
Wznosimy je do Pana.
Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Godne to i sprawiedliwe.
Zaprawdę godny to jest sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze składali dziękczynienie Tobie, miłosierny Ojcze Wszechmogący Boże, Królu wiecznej chwały. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa zbliżają się dni Jego zbawczej męki i chwalebnego zmartwychwstania, dni, w których czcimy zwycięstwo Chrystusa nad złym duchem I wspominamy misterium naszego odkupienia. Przez Niego Twój majestat uwielbiają zastępy aniołów, którzy zawsze się radują w Twojej obecności. Prosimy, aby i nasze głosy przyłączyli się do nich, razem z nimi wołając.
Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie, Hosanna na wysokości.
Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na męki, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
Pan mój i Bóg mój, Pan mój i Bóg mój, Pan mój i Bóg mój.
Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej nowego, wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów, to czyńcie na moją pamiątkę.
O krwi na proszę, zbaw duszę moje, które płynęła serce swego za grzechy moje. Jezu, przepuść wszystkie grzechy moje.
Oto wielka tajemnica wiary.
Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia chwali.
Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Franciszkiem, z naszymi biskupami Leonem, Radosławem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiluj się nad nami wszystkimi, daj nam udział w życiu wiecznym, z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej przeczystym oblubieńcem, ze świętymi apostolami, męczennikami i błogosławionymi naszymi patronami, aniołami i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Prośmy Ojca Niebieskiego, aby odpuścił nam grzechy i zachował nas od złego. Ojcze nasz, który jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje,
bądź wola Twoja, jak u niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego, obdarz nasze czasy pokojem, wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa.
Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki.
Panie Jezu Chryste, przez Twoją śmierć na krzyżu Bóg Ojciec wprowadził pokój między niebem i ziemią. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
I z duchem Twoim.
Przekażcie sobie znak pokoju. Pokój wam wszystkim.
Pokój. Pokój. Baranku Boży, który gładzi grzechy świata, zmiluj się nad nami. Baranku Boży, który gładzi grzechy świata, zmiluj się nad nami. Baranku Boży, który gładzi grzechy świata, obdarz nas pokojem.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na ucztę Baranka.
Panie, nie jestem godzien, ale przyszli do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Ciało Chrystusa niech nas strzeże na życie wieczne.
Amen.
Krew Chrystusa niech nas strzeże na życie wieczne.
Amen. Wierzę Ciebie, Boże żywy, w Trójcy jedyny prawdziwy. Wierzę, coś objawił Boże, te słowo omylić nie może. Ufam Tobie, boś Ty wierny, wszechmogący miłosierny. Dasz mi grzechu odpuszczenie, łaskę i wieczne zbawienie. Boże, chociaż nie pojmuję, jednak na wszystko miluj, na wszystko, co jest stworzone, boś Ty dobro nieskończone, a żaluję za złości, jedynie dla Twej miłości.
Bądź miłosierny mnie grzesznemu, dla Ciebie opuszczę bliźnim. Niech będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niech będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niech będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Amen.
Chwała i dziękczynienie bądź w każdym momencie Jezusowi Przenajświętszym Boskim Sakramencie. Ile minut w godzinie, a godzin wieczności, tylekroć bądź pochwalon Jezus ma miłości. Przyszedłeś do duszy mojej, o Jezus Zbawicielu mój, witam Cię jako Pana i Boga mojego. Dziękuję Ci, o Boże, za dobroć Twoją. Miłuję Cię z całego serca
i miłować pragnę do końca życia i przez wieczność całą.
O Boże, bądź zawsze ze mną, broń mnie od grzechu i pokus, pociesz cierpieniu, udzielaj łaski swojej, teraz i w godzinie śmierci naszej. Amen.
Módlmy się. Posileni chlebem dającym zbawienie, prosimy Cię, miłosierny Boże, spraw, aby sakrament, który na, jest naszym pokarmem na ziemi, zapewnił nam udział w życiu wiecznym przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Oto ofiara spełniona.
Bogu niech będą dzięki.
Będą.
Bóg Święty zapłać siostry.
Bóg Święty zapłać za wspólną modlitwę.
Dziękuję.
Всім дякуємо.
Bóg Święty zapłać, siostry kochane, że razem modlili się na mszy świętej.
Дякуємо дуже, дуже.
Pan Bóg wam w nagrodzie i Matka Boska staje wam pomocy.